Det er som om, at stormen omkring
Wrzawa wokół Nyborg nie cichnie.
vil lægge sig.
W jej partii panuje niepokój.
Er Nyborg simpelthen en anden politiker, måske endda et andet menneske, end hende, vi kendte som statsminister for 12 år siden?
Nyborg dała się odstawić na boczny tor. Czy jest dziś inną osobą niż 12 lat temu?
Interviewet med dig, statsministeren, er kommet, og det er super flotte billeder.
Ukazał się wywiad z tobą i premier.
Den nye regerings to powerkvinder deler verden imellem.
Dwie potężne kobiety wspólnie rządzą światem.
Lige om lidt får vi også fint besøg af vores nyhedschef her på TV1, Katrine Fønsmark.
Dołączy do nas szefowa działu Katrin Fønsmark,
Jeg går ud fra, at du skal være jeres Nyborg-ekspert.
specjalistka od Nyborg.
De har fundet olie i Grønland.
W Grenlandii znaleźli ropę.
Det kan jo blive en klimakatastrofe.
Szykuje się katastrofa klimatyczna.
Jeg er gået til valg på nogle markante klimamål, og de løfter har jeg ikke tænkt mig at svigte.
Obiecałam wyborcom ambitne cele klimatyczne.
Og jeg kan ikke have en udenrigsminister, som går solo og fører sin personlige klimapolitik.
Dotrzymam słowa. Minister nie może prowadzić własnej polityki klimatycznej.
Du er ikke statsminister længere, Birgitte.
Nie jesteś już premierem.
Kan vi tre ikke lave en aftale om, at hvis I bemærker, at jeg...
Dasz mi znać, jeśli mnie poniesie?
så giv mig lige et praj.
Zgoda.
Tak.
Dzięki.
Altså, lige nu ser det ud til, at jeg har valget mellem at gå af, eller at ændre holdning på udlænding.
Mam do wyboru zmienić stanowisko albo złożyć rezygnację.
Du tilbyder mig den grønlandske olie for at redde din politiske liv.
Oferujesz mi ropę, żeby ratować karierę?
Jeg kunne bare godt tænke mig at vide, hvad du har tænkt dig at sige til dine vælgere.
Poinformujesz o tym wyborców? Nie jesteś sobą.
Jeg tilpasser mig bare forholdene.
Dostosowuję się do okoliczności.
Ved du, hvem jeg danser med på jeres vegne?
Wiecie, jak muszę się gimnastykować? Z Ameryką, Rosją i Chinami?
USA, Rusland, Kina.
Kina lader sig ikke irettesætte.
Chiny nie pozwolą na krytykę. Załatw to jakoś.
Er det her arbejde virkelig så vigtigt for dig?
Praca jest dla ciebie taka ważna?
Du har allerede været statsminister, og du overlevede det.
Byłaś premierem i przeżyłaś.
Yesterday, Russia violated the sovereignty of Denmark.
Wczoraj Rosja pogwałciła suwerenność Danii.
Er det, vi har respekt for?
Jakich ludzi szanujemy?
Det er da dem, der ligger nede i ringen og har blødt, mens der bliver talt hen over dem, men som så rejser sig igen og kæmper videre i næste runde.
Takich, którzy krwawią na ringu, ale wstają i walczą dalej.
Vi står alene på den vilde isflage nu.
Dryfujesz na krze.
Så kan vi jo kun håbe på, at lortet det ikke smelter under.
Miejmy nadzieję, że się pod tobą nie roztopi.